Załóżcie zbroję, nie zakładajcie sukienki. Musicie zdać sobie sprawę z tego, że to jest wasza wina, wasza wina, to wyście zniszczyli Europę, Europa jest słaba.
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ pomoże mi to w rozwoju mojego kanału. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Leftists, you've been
Szanowni Państwo, mówiliśmy tutaj o prezydencie Trumpie, narzekaliśmy od wielu lat. Teraz narzekamy na taryfy. Narzekamy, że nie chce być naszym ochroniarzem. Ale to nie Trump zdecydował, że będziemy wydawać pieniądze na, na migrantów zamiast na armię czy przemysł. To nie jest jego wina, że to wy wprowadzacie restrykcje dla przemysłu tylko z powodu waszej chorej ideologii. To nie jest jego wina. To wreszcie czas, żebyście sami o siebie zadbali. Wreszcie przestali nosić sukienki i stali się mężczyznami. Załóżcie zbroję, nie zakładajcie sukienki. Musicie zdać sobie sprawę z tego, że to jest wasza wina, wasza wina. To wyście zniszczyli Europę, Europa jest słaba. Bądźcie wreszcie jak faceci, bądźcie odważni, bądźcie, bądźcie jak Polska, bo nie będziecie się śmiać. Potem wasze, wasze drony rosyjskie mogą wylądować nie tylko w, w Polsce. A wy rozmawiacie o pomocy dla migrantów. Śmiejecie się? Śmiejecie? Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Przestańcie nas atakować, bo to my będziemy was, was zbawiać. My jesteśmy tymi odważnymi, a wy, wy się śmiejecie, bo wy jesteście tutaj bezpieczni w tym budynku, w tym parlamencie, gdy tymczasem ludzie tę sobotę zobaczą Państwo na ulicach w Londynie, zobaczycie siłę patriotów. Bądźcie odważni, bądźcie jak Polska. Dziękuję.
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you are having a blue card. You are having a blue card. If you want to object.
Przepraszam bardzo, pani ma błękitną kartę. Jeżeli pani chce sprzeciwić się temu, to może pani to zrobić, ale na późniejszym etapie. To nie ma nic wspólnego z tym, co się, co, o czym mówił kolega. Pan, pani chciała błękitną kartę, a to tylko dotyczy wystąpienia. Nie, nie, to nie, nie może być, nie może dochodzić do takiego ping-ponga. Pani, pani może postawić pytanie, ale nie do tego mówcy. Więc następny.
Nie, przepraszam, to nie jest pytanie do pana. Wobec tego nie można odpowiedzieć. To nie dotyczy przedmiotu pańskiej wypowiedzi.
Parlament Europejski dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej przez, powietrznej przez drony. Gdy już wymyśliliście, że Europa ma stawiać na obronność, wychodzi program SAFE, kolejny po K P O dług unijny, który będziemy spłacać przez czterdzieści pięć lat, żeby wesprzeć przemysł niemiecki i francuski. Taka to jest wasza solidarność. Mówicie, że nie wolno finansować Putina, a co zrobicie, wprowadzając umowę Unia Europejska-Mercosur? Napchacie rosyjskie kieszenie kasą, wspierając brazylijskie rolnictwo oparte na rosyjskich nawozach, wypychając jednocześnie produkcję żywności poza Unię Europejską. To jest samobójstwo. Nakręcacie prowojenną hister- prowojenną histerię w Polsce, za pomocą której razem z prezydentem Zełenskim chcecie wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Tak chcecie odwrócić uwagę od swoich nieudolnych rządów i braku inwestycji w system obrony przeciwko dronom, a Putin się z was śmieje. Mamy gdzieś wasze biurokratyczne bzdury. Potrzebujemy prostych przepisów w sektorze dronowym, a nie unijnych barier, które duszą nasz potencjał. Bez tego możemy wpompować miliardy, ale dalej nie będziemy w stanie skutecznie się bronić. Musimy uwolnić polski sektor dronowy od biurokratycznych kajdan i dać działać naszym startupom, bo to one są przyszłością obronności, a nie stosy dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona. I to nie jest nasza wojna.
Szanowni Państwo, ostatnie wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną dronów Federacji Rosyjskiej to brutalne przypomnienie, że Europa nie żyje w świecie tęczowych baniek czy ideologicznych iluzji, tylko w realiach pełzającej wojny. Europa z pełną premedytacją zniszczyła swoją gospodarkę, rolnictwo, przemysł, a także produkcję zbrojeniową. Wszystko w imię chorej, lewicowej ideologii, która prowadzi do utraty bezpieczeństwa. Cały ten wasz plan zbawienia świata gra na korzyść Putina, bo każde euro włożone w ideologiczne szaleństwo Zielonego Ładu zamiast w obronność to jest właśnie działanie w interesie Kremla i to wy jesteście za to odpowiedzialni. Co do Polski. Najpierw finansowaliście Rosję Nord Streamem, potem zniszczyliście naszą gospodarkę, teraz przepychacie nam imigrantów, żebyśmy przestali być bezpieczni od wschodu i zachodu. I przemawiam tu jako polski poseł i jako polski obywatel. Polacy nie chcą waszego Zielonego Ładu, waszej walki z węglem, kiedy latają im nad głowami drony, kiedy spadają na ich domy rakiety. Putin się śmieje, kiedy pani, pani von der Leyen, opowiada te klimatyczne bzdury. Jest pani ślepa na realia międzynarodowe, nie rozumie pani świata i nie potrafi pani zapewnić warunków do normalności w Europie.
My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny zależy przede wszystkim od naszego narodu. Polska to wielki naród, który nigdy się nie podda, który nigdy nie da się złamać. Polski rząd musi po prostu odrzucić szkodliwe polityki unijne i skupić się na interesie Polski. Dziękuję.
Zainteresowanie tą debatą i bezpieczeństwo Unii Europejskiej i Polski, to proszę zobaczyć na tą salę. Gdzie państwa koledzy i koleżanki, by rozmawiać o bezpieczeństwie? To jest po prostu kpina. Mówicie o kwestii ropy i gazu. Przecież cały czas kupujecie. Cały czas Niemcy kupują ropę. Płynie przez polskie terytorium. Cały czas Francja kupuje gaz. Cały czas rozmawiacie o kwestii umów z Mercosurem. To są miliardy euro i dolarów tak naprawdę dla Rosji. Powiedzcie mi, co zrobicie tu i teraz, tu i teraz, by z tym skończyć? Można błyskawicznie wdrożyć pakiet dziewiętnasty sankcji.
Please, colleague Veryga.
Pan Veryga. Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. Myślę, że ma pan rację, panie pośle. Rzeczywiście dobrze, że pan przypomina, że Europa po części finansuje te drony, które wleciały na polskie terytorium. Nie wiem, czy można ten temat jeszcze rozwijać i czy z drugiej, czy to wystarczy, żebyśmy porzucili kupowanie rosyjskiego gazu i Rosji, ale zgadzam się z panem.
Taka mała korekta. Sprawa konfliktu zaczęła się wcześniej. To już polska granica była forsowana, kiedy Unia Europejska atakowała polskich ministrów za to, że broniliśmy naszych granic. To dwa tysiące ósmy rok, przypomniany tu przez pana marszałka Brudzińskiego, kiedy Lech Kaczyński mówił w Tbilisi o tym, co się dzieje z Rosją. Dziś Gruzja, jutro Ukraina, następnie kraje bałtyckie, na końcu kraj mój, czyli Polska. A po drugiej stronie był pani rodak, Gerhard Schröder. Czy jest pani zwolennikiem, aby był on persona non grata, aby ten człowiek miał zakaz wjazdu do Unii Europejskiej? Bo ile mi wiadomo, nie został skutecznie objęty sankcjami, a to on odpowiada za finansowanie między innymi każdej krwi, która przepłynęła z, ze strony rosyjskich wojsk.
Dankeschön. We got your point. Thank you.
Dziękuję.
Ich beantworte das gerne als
Chętnie odpowiem jako obywatelka Niemiec, a jednocześnie przynależąca całym sercem do Europy. Fakt, że Niemcy po pierwszym ataku na Nord Stream dwa to i w ogóle budowa tego gazociągu była bardzo kontrowersyjna i była bardzo dużo dyskusji wokół tego i odrzucono to, to był podwój, po, po, tylko dwustronne porozumienie. A Gerhard Schröder był częścią Nord Stream dwa. Jest w Niemczech byłym kanclerzem.
I został odpowiednio potraktowano, to znaczy on powiedzi-, powiedziano włas-, naszym własnym ludziom, że taki, na takich ludzi u nas nie ma miejsca i Niemcy to dobrze moim zdaniem rozwiązały. Dziękuję.
Przewodnicząca, szanowni państwo, tak, prawdą jest, Putin jest wrogiem Polski, jest wrogiem wolności, jest wrogiem Europy. Ale Putin nie wziął się znikąd, szanowni państwo, i prawda jest ważna. Tuczyliście Putina pieniędzmi latami, w szczególności Niemcy, rząd Schröder i rząd Merkel. Jak Putin napadł na Gruzję, dawaliście mu pieniądze. Jak zajął Krym, dawaliście mu pieniądze. Jak groził Polsce atakiem atomowym, dawaliście mu pieniądze. A my ostrzegaliśmy, że jest zagrożeniem, to nas nazywaliście ruskimi onucami. Są na tej sali ludzie, którzy dzisiaj wyzywają innych od proputinistów, a są z partii, która przytulała się z Putinem i prowadziła reset. Wstydzę się, że urządziliście dzisiaj wojenkę polsko-polską, zamiast mówić o naszym bezpieczeństwie, szanowni państwo. Polska potrzebuje jedności, Polska potrzebuje zbrojeń, a zbrojenia zaczęły się z rządem Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące szesnastym roku i wy macie je kontynuować dla naszego bezpieczeństwa, szanowni państwo.
Szanowni Państwo, nie ma gorszej postawi, postawy na tej sali niż hipokryzja. Banda hipokrytów, którzy niedawno jeszcze jak pajace biegali z pizzą czy też śpiworami, zakłócając porządek na polskiej granicy. Gdzie była Unia Europejska, kiedy budowano Nord Stream jeden, Nord Stream dwa? Gdzie byli wasi przedstawiciele z Europejskiej Partii Ludowej, kiedy Ursula von der Leyen wczoraj mówiła o przyspieszeniu celów klimatycznych? Kiedy Putin buduje drony, zbroi się, my zarzynamy przemysł europejski. Pozbawiamy Europę bezpieczeństwa żywnościowego, czytaj Mercosur. Pozbawiamy bezpieczeństwa energetycznego, strategia Energiewende, bo wam wiatraki w głowach, bo twierdzicie, że co? Że to będzie niezależne źródło energii. To wszystko, co wy robicie na tej sali, to jest czysta polityka prorosyjska. Ursula von der Leyen była w rządzie Angeli Merkel, ministrem obrony narodowej. I wy dzisiaj jesteście zaskoczeni, że Putin wysyła drony? No biedacy. Hipokryzja i historia was już dawno oceniła i pokazuje, że niestety, ale doprowadziliście do tego kryzysu, który przelewa się za wschodnią granicą Unii Europejskiej. Środki finansowe na zbrojenia to jest adekwatna odpowiedź, a nie wasze ideologiczne bajki. Dziękuję.
Dziękuję, pani przewodnicząca. Szanowni państwo, koleżanki i koledzy. Od wielu lat rozmawiamy o tym, jak bardzo chcemy pokonać Putina i ciągle jesteśmy w tym samym miejscu, a nawet powiem, cofamy się. On jest coraz bardziej bezczelny i bezwzględny. Dlaczego?
Dlatego, że nie jesteśmy zjednoczeni w naszym celu. I ciągle jeszcze jest wiara w to, że wśród wielu partii, wśród wielu państw, polityków, że z Putinem można się dogadać. Nie, nie można się dogadać. Kiedy wczoraj służby polskie walczyły z dronami, które nadlatywały nad Polskę, nad Europą, latały dziesiątki samolotów z turystami rosyjskimi wracającymi z wakacji. Oburzeni ludzie podnosili ten temat, bo to jest symbol, jak podchodzi Putin, Rosja, Rosjanie do tego, o czym my rozmawiamy i ciągle stoimy w miejscu. Trzeba zacząć wreszcie działać. Słowa nie wystarczą, ale stanie się tak i pokonamy Putina tylko wtedy, kiedy będziemy szli razem wszyscy w jednym kierunku.
Please come to an end.